Można biec na zajęcia albo przez płotki czy długie maratony. W Opolu jednak biega się też po schodach. 20 lutego Radio Sygnały wraz z samorządem studenckim zorganizowali Tower Running, czyli akademickie mistrzostwa w bieganiu po schodach. W zawodach uczestnicy musieli zmierzyć się z 11-piętrowym akademikiem Niechcic, najwyższym z domów studenta UO. Jaką technikę przygotowali na tę imprezę?
Technikę? Raczej nie, na to chyba nie można mieć techniki. Do przodu!
Co dwa schodki najlepiej, bo jak jest co jeden schodek, to się bardziej męczysz, a kiedy co dwa, mniej siły, a większy dystans. Tak mi się wydaje bynajmniej.
I wcześniej zjadłem 6 pierogów od mamy domowych, kawałek czekolady, no i wypiłem herbatką, jestem pełny. Myślałem, że zostawię to wszystko na górze, ale było okej.
W zawodach wystartowało 16 śmiałków, w tym również mistrzyni Polski w biegu po schodach Daria Gwiazdowska, według której nie ma dwóch takich samych startów, gdyż składa się na nie wiele czynników.
To zależy od klatki schodowej, od ilości schodów, od szerokości i wysokości tych schodów. Także no, to jest bardzo indywidualna już kwestia. Dobrze, trzeba pracować rękami na pewno. To jest bardzo ważne.
Najszybszy na mecie okazał się nasz redakcyjny kolega Szymon Brózda, który wyprzedzając o 400 drugiego Tomasza Bojnickiego zgarnął puchar i tytuł akademickiego mistrza w bieganiu po schodach, co było najważniejsze.
Przede wszystkim porządnie umyć buty, bo jest strasznie ślisko. I za wszelką cenę nie dotknąć poręczy, co mi się zdarzyło niestety w tamtym roku i była dyskwalifikacja. W tym roku starałem się <laughs> jak najdalej od tych poręczy biec. Cieszę się. Chciałem zejść poniżej 45 sekund i się udało.
To już druga edycja tych mistrzostw, które, jak zapewniają organizatorzy, za rok znów zagoszczą w Niechcicu.
To była kontynuacja już pewnej idei, która się już w tamtym roku zarysowała. No i myślę, że będziemy dalej kontynuować. Wynik Szymona Brózdy naprawdę zrobił na mnie wrażenie, no bo pokonał dosyć mocno resztę stawki. Znaczy, należy podkreślić to, że startowały też kobiety i tu są trochę inne progi.
Szymon już dzisiaj zapowiada, że podczas kolejnych mistrzostw będzie chciał obronić tytuł. Czy mu się uda? Przekonamy się za rok.